Witam zdrowo i finansowo, Hydraulik Finansowy, kolejny odcinek Ekspres Codzienny i dzisiejsze pytanie brzmi, co mówią Twoje okrągłe dni? No jak zwykle pytanie dotyczące zagadnień związanych z finansami osobistymi. Cała idea powstała na podstawie mojej książki o tym samym tytule. Hydraulik Finansowy to kolejne wydanie, wydanie tym razem elektroniczne, książki o tytule Hydraulik Finansowy i jest to multimedialny podręcznik. Z jakiego powodu jest to multimedialny podręcznik? Ponieważ są tam linki, które odsyłają również do zasobów internetu, a więc jest tam więcej niż zwykle w książce można zmieścić. No i na tej podstawie telewizja T V T Rybnik przygotowała całą serię programów o takim samym tytule, które dotyczą lepszego zarządzania finansami osobistymi, a tutaj czołówka programu, żeby można było łatwiej znaleźć na kanale czterdziestym siódmym w telewizji lub w YouTube. Co mówią w takim razie Twoje okrągłe dni? Co to w ogóle są okrągłe dni? Czy mają jakiekolwiek znaczenie? Po co się mówi o takich rzeczach? Co to w ogóle daje? No to są takie zagadnienia, które odnoszą się do czegoś, co w ekonomii nazywa się ekonomią behawioralną, w finansach również behawioralnymi finansami, a ja to nazywam problematyką związanym z, związaną z interkulturowym coachingiem finansowym, bo taki zawsze uprawiam. Jestem kulturoznawcą z mojego podstawowego pierwszego wykształcenia i dlatego zawsze patrzę na nasze działania przez pryzmat kultury, a kultura to nic innego jak nasz mindset, czyli te wzory i wartości, które podzielamy z innymi, mniej lub bardziej wspólne, żeby się móc porozumieć i odnaleźć w otaczającej nas rzeczywistości. No i tutaj, żeby zrozumieć te tak zwane dni okrągłe, to trzeba zacząć od czegoś, co jest takim symbolicznym przekraczaniem granic, no bo mamy taką datę, w którą wszyscy wierzymy i ona jest dla nas szczególnie istotna, zwłaszcza do, <laughs> że tak powiem, początku frustracji, bo <clears throat> robimy coś, co potem sześć tygodni później okazuje się problemem. Mianowicie mamy nowy rok i ten nowy rok, początek nowego w naszej głowie jest tak mocno zakotwiczony, że uważamy, że należy zrobić jakieś noworoczne postanowienia, a później w ciągu sześciu tygodni odstępujemy od tych postanowień i wracamy do starych nawyków, no bo taka jest nasza natura, żeby zmienić nawyki trzeba trochę więcej. No ale ta data mówi o innym bardzo ważnym elemencie, który jest związany z naszą naturą. Jak się popatrzy tak antropologicznie na kulturę ludzkości, to zawsze jakieś daty są istotne. I nie mówimy tutaj o dacie pod tytułem bitwa taka czy inna, czy tam okres wielkiego głodu albo ciężkiej zimy, jak to Indianie potrafią powiedzieć, ale mówimy o rozwoju tak zwanym osobistym.
We wielu plemionach na przykład było to tak, że siedmioletnie dziecko z opieki matki przechodziło pod opiekę ojca, potem musiało się wykształcić na wojownika albo zrobić coś innego. No te takie momenty są w różnych kulturach traktowane jako rytuały przejścia, czyli przechodzi z jednego statusu do drugiego, to może być komunia, to może być bar micwa, to może być jakieś inne ważne kulturowo wydarzenie w danym kręgu kulturowym. No, w naszym na przykład kręgu kulturowym takim elementem jest w gruncie rzeczy zawarcie związku małżeńskiego, no bo w sumie jesteś takim samym człowiekiem, jakim byłeś, no ale podpisujesz jakiś dokument, odprawia się jakaś uroczystość religijna lub nie i raptem się okazuje, że jesteś powiązany z drugą osobą, no i masz jej tam dochowywać wierności i się o nią troszczyć aż do śmierci. A jak to w praktyce wychodzi, to wiemy wszyscy, aż pięćdziesiąt osiem, aż pięćdziesiąt, przepraszam, procent ludzi jest w stanie w tym wszystkim wytrwać i aż pięćdziesiąt procent ludzi nie jest w stanie w tym wszystkim wytrwać, no bo tak mniej więcej się mówi o ilości związków, które się rozpadają, ilości par, które się rozwiodły, separacji i tak dalej, i tak dalej. Czyli przeciętnie co druga para jakoś tam jest w stanie ze sobą wytrzymać, a co druga para nie jest w stanie ze sobą wytrzymać, czyli mamy pół na pół. No i teraz, co to ma wspólnego z twoimi dniami? Co to są twoje okrągłe dni? No, dni lecą, żyjesz, no i w pewnym momencie ilość dni, które spędzasz na tej ziemi, a wszystko na tej ziemi ma charakter czasowy i jesteś tutaj tylko na określony czas, na określoną ilość dni i określoną ilość godzin, ta ilość dni narasta. No i jeżeli powiem, przeżyłeś tysiąc dni, to każdy jeszcze w głowie szybko przeliczy, że to jest tam mniej więcej trzy lata, prawda? No bo rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni, no to to tysiąc dni to jest tam niecałe trzy lata, dwa z kawałkiem, prawie trzy. No ale potem jest po dwóch tysiącach, po tysiącu dni jest dwa tysiące dni, potem są trzy tysiące dni, cztery tysiące dni, pięć tysięcy dni, sześć tysięcy dni, siedem tysięcy dni i tak dalej. W którymś momencie dochodzimy do dwudziestu tysięcy dni. No już wtedy zaczyna się proces dla wielu osób odchodzenia. Niektórzy żyją dwadzieścia jeden tysięcy dni, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, czasami dwadzieścia pięć, czasami dwadzieścia osiem tysięcy dni. No i to już są osoby bardzo, bardzo sędziwe. No a jeżeli ktoś przeżył sto lat, no to przeżył trzydzieści sześć tysięcy dni, trzydzieści sześć tysięcy pięćset dni. No i dlaczego i z jakiego powodu to powinno być dla nas istotne? Dlatego, że to mówię o pewnym okresie życia, o pewnej naszej dekadzie, ponieważ kiedy mówimy o urodzinach, no to tak naprawdę wczoraj miałem lat dwadzieścia, dzisiaj mam dwadzieścia jeden, wczoraj miałem lat pięćdziesiąt, dzisiaj mam urodziny, mam pięćdziesiąt jeden, wczoraj miałem lat sześćdziesiąt cztery, dzisiaj mam sześćdziesiąt pięć i to tak nie do końca jest uświadamiane. No zresztą dzieci często mówią, że się zastanawiają, jak to jest, że w nocy urosną już o jeden rok i jak się następnego dnia rano budzą, to już jest inaczej.
Więc ten element związany z tymi dniami powinien nam o czymś powiedzieć. No i teraz jak obliczyć, skąd wiedzieć, ile to jest, kiedy jest i gdzie i jak jest? No to przejdźmy w takim razie do faktów finansowych, które są konkretne i wtedy będzie nam łatwiej popatrzeć. Tutaj podałem kilka dat, takich dwudziestolatek jest urodzony w roku dwa tysiące drugim, trzydziestolatek w dziewięćdziesiątym drugim, czterdziestolatek w osiemdziesiątym drugim, pięćdziesięciolatek w siedemdziesiątym i sześćdziesięciolatek w sześćdziesiątym drugim. No tak jak sobie włączymy nasz komputerek finansowy do obliczania dat i zobaczymy, jaka jest data dzisiaj, czy się zgadza, tak, drugiego sierpnia, to możemy sobie wpisać dwudziestolatek, piętnasty, przyjąłem datę dla wszystkich jednakową, lipca, czyli zero siódmy dwa tysiące dwa, to jest data jego urodzin, no to ten człowiek przeżył do dzisiaj już siedem tysięcy dziewięćset dwadzieścia osiem dni, tak? No to skoro mamy taką ilość, przepraszam, siedem tysięcy trzysta dwadzieścia trzy dni, więc jeżeli mamy taką ilość dni, to to jest początek jego jakby dekady, kiedy jest dwudziestolatkiem. No to teraz wyobraźmy sobie, że wpiszemy okrągłą datę ośmiu tysięcy dni, bo to jest coś takiego, co powinno już go jakoś ugruntować w tym jego życiu, no to mamy datę, która się pojawia, dwudziesty czwarty rok, za dwa lata od dzisiaj i już będzie przez dwa lata dwudziestolatkiem. Czy to o czymś mówi? Czy kiedy już jesteś w tym swoim wieku tych lat dwudziestu, czy już powinieneś się jakoś no, okrzepnąć tym wszystkim, myśleć, zacząć rozumować? No dwudziestodwu-trzylatek w zasadzie zbliża się już do końca swojego wykształcenia, studiów, już powinien mieć jakąś wizję świata, powinien wiedzieć, czego chce. Niektórzy już nawet zresztą zakładają w tym wieku rodziny. No, jedni twierdzą, że to dobrze, inni, że źle. No, w każdym razie różne decyzje ludzie podejmują, ale jesteś już w tym procederze. Te twoje dwadzieścia lat potrwa jeszcze siedem i pół roku, osiem lat i się skończy. No i w związku z powyższym przejdziesz do kategorii dzieci. No i teraz trzeba się zastanowić, jakie decyzje, zwłaszcza finansowe, możesz podejmować, żeby kształtować swoją przyszłość w sposób bardziej sensowny. To teraz popatrzmy, jak to wygląda u trzydziestolatka. Dzisiejsza data, wstawiamy ją tutaj. No i trzydziestolatek, piętnasty zero siódmy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok. Wpisujemy jako datę tutaj. No to przeżył sobie już mniej więcej dziesięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt pięć dni. No to jeżeli powiemy w ten sposób, no to <clears throat> kolejny przełom w jego życiu, jedenaście tysięcy dni jest za dwa tygodnie, to nie jest dużo, to można powiedzieć, jest jeszcze w stanie być na początku, jeszcze nie do końca do niego dociera, że się skończyło dzieścia i że ci piękni dwudziestoletni odchodzą, a wchodzi w okres trzydziestolatków, kiedy powinien w zasadzie no, naprężać muskuły i stawiać taką potężną, fundamentalną bazę swoich działań finansowych i na przyszłość, i zawodowych. A więc te okrągłe daty, jeżeli byśmy teraz doliczyli jeszcze tysiąc dni, to tutaj będzie trzy lata dłużej, będzie miał trzydzieści trzy lata, a więc już powinien być naprawdę ugruntowany w tym, co robi. Ten kierunek powinien być wyznaczony, czyli okres poszukiwań powinien się zakończyć, powinien już mieć ten kierunek w głowie. Jak to wygląda u czterdziestolatka? Czterdziestolatek jest osobą, która się urodziła w osiemdziesiątym drugim roku, no to jeżeli weźmiemy piętnastego lipca osiemdziesiąt dwa, no to mniej więcej do dzisiaj przeżył już dni czternaście tysięcy sześćset dwadzieścia osiem, czyli można powiedzieć, za jakiś tam rok z kawałkiem będzie miał piętnaście tysięcy dni na tym świecie. No to już w zasadzie powinien być w dobrej jednej trzeciej podróży swego życia za sobą, no bo mówimy o tej zawodowej, no bo w, generalnie powinien tam mieć jeszcze połowę życia przed sobą, jeszcze do osiemdziesiątki daleko, ale już powinien mieć poukładane wszystko i zwłaszcza te tory finansowe powinny być jasno ustawione, żeby nie było problemów. Więc jeżeli byśmy mieli policzyć piętnaście tysięcy dni, no to ktoś taki, kto się urodził w tym roku osiemdziesiątym drugim, te piętnaście tysięcy dni będzie miał w roku dwudziestym trzecim, więc widzimy, że mamy tutaj dużo możliwości i dużo jeszcze działania przed nim. W takim razie pytanie, jak to wygląda u pięćdziesięciolatka. Pięćdziesięciolatek urodził się w roku siedemdziesiątym drugim. No to popatrzmy, siedemdziesiąty drugi rok, co się będzie Rzeczy robimy, po co to przeliczamy, co to nam, da, nam ma dać. To są właśnie te takie daty, które powinny trochę w naszej głowie poprzestawiać. Wchodzisz gdzieś tam w jakiś kawałek dekady, jesteś na jej początku, może w środku i w zasadzie powinieneś dokonać pewnego rodzaju zestawienia swoich działań i pomyśleć o tym, co możesz polepszyć, co możesz poprawić, jak to może się zmienić w twoim życiu, żebyś mógł na przyszłość jeszcze wyprostować te ewentualnie kręte drogi, którymi idziesz. Mój czas inspiracji się zakończył, puszczam czołówkę programu i dziękuję za uwagę.